Uśmiech, czyli kształt naszego uśmiechu jest uzależniony też od kształtu paznokcia, od długości, no chyba najbardziej właśnie od długości i od kształtu paznokcia i od skóreczek, czyli od tego sinusu, o którym mówiłam Wam, lewy i prawy, tak? I od łuku, który, który te sinusy tworzą. Widzicie, jaki jest szkielecik? Popatrzcie. On jest jak papierek, jest cieniusieńki. Teraz delikatnie musicie zmatowić końcówkę szkieletu, bo inaczej Wam się nie połączy z białym żelem. Patrzę z drugiej, z drugiej strony, czy wszystko w porządku u mnie z uśmiechem. Widzę, że nie. Widzę, że trochę jest na jedną stronę, więc muszę teraz podciągnąć lewy bok, żeby mi to się połączyło. Jeżeli Wy zrozumiecie, tak, na czym to polega, zrozumiecie, jakie są zależności tych wszystkich odległości, punktów, proporcji, to Wasza praca będzie najpiękniejsza. A przecież o to, o to się chodzi, tak? I to jest nasz cel, mój cel i Wasz cel, tak? Żebyście robili piękne frenche i żeby ten kurs Wam pomógł przy tworzeniu pięknego frenchu.